Była to jedna z tych historii, o których ludzie rzadko mówią głośno. Nie dlatego, że brakuje im słów, ale dlatego, że każde słowo mogłoby wszystko zniszczyć. To opowieść o ciszy, która stała się pokusą, o granicach, które nigdy nie powinny zostać przekroczone i o jednym mężczyźnie, który w pewną noc zrozumiał, jak cienka jest linia między opieką a pragnieniem. Zanim zaczniemy, jeśli ta historia porusza cię już od pierwszych chwil, zostaw komentarz, zasubskrybuj kanał i napisz, z jakiego kraju i miasta nas oglądasz. dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, które słuchają naszych historii, wciąż nie subskrybuje. A to właśnie dzięki Twojemu wsparciu możemy dalej tworzyć opowieści, które dotykają najgłębszych zakamarków ludzkiego serca. Mam na imię Daniel, mam czterdzieści dwa lata i nigdy nie sądziłem, że pewne wspomnienia będą mnie dręczyć tak długo. Wszystko zaczęło się w zwyczajny wieczór, w małym miasteczku na południu Stanów Zjednoczonych, gdzie życie toczyło się powoli, a noce pachniały wilgotnym powietrzem i jaśminem. Mieszkałem tam z moją żoną Laurą i jej córką z poprzedniego małżeństwa, Emily. Emily miała wtedy siedemnaście lat. Była cicha, raczej zamknięta w sobie, zawsze z książką w dłoni. Patrząc na nią, widziałem dziecko, które próbowało dorosnąć za szybko. Może dlatego, że dorastała w domu, gdzie milczenie było bardziej obecne niż rozmowy. Nie była moją córką, ale przez lata starałem się być dla niej kimś, komu może ufać. Kimś, kto potrafi wysłuchać, gdy świat wokół niej zaczyna się kruszyć. Tamtego lata coś zaczęło się zmieniać. Nie w niej, ale we mnie. Trudno mi to wytłumaczyć. Może to była samotność, która wkradła się w nasze małżeństwo. Może rutyna, która zabiła wszystko, co kiedyś łączyło mnie z Laurą. Albo może po prostu zacząłem zbyt uważnie przyglądać się światu, który od dawna próbowałem ignorować. Emily skończyła osiemnaście lat w lipcu. Była szczęśliwa, ale w jej oczach pojawił się jakiś nowy rodzaj światła. Nie dziecięcy, nie naiwny, lecz pełen jakiegoś wewnętrznego niepokoju. Zorganizowaliśmy małe przyjęcie w ogrodzie. Światła zawieszone między drzewami, zapach ciasta, śmiech sąsiadów. Wszyscy świętowali, a ja udawałem, że to tylko kolejny dzień. Ale to właśnie wtedy, kiedy spojrzała na mnie przez płomień świecy, coś we mnie pękło. Nie wiedziałem jeszcze, co to znaczy i nie chciałem się tego dowiedzieć. Minęły tygodnie. Laura często wyjeżdżała służbowo, a dom pogrążał się w ciszy. Emily spędzała większość czasu w swoim pokoju. Czasem schodziła po herbatę albo siadała na werandzie z gitarą. A ja, jak głupiec, coraz częściej szukałem pretekstu, by zamienić z nią parę słów. Mówiłem sobie, że to tylko troska, że próbuję być obecny, ale prawda była bardziej skomplikowana. W moim wnętrzu rodziło się coś, czego nie chciałem nazwać. Pewnej nocy, gdy dom był pogrążony w półmroku, obudził mnie dźwięk kroków. Myślałem, że to Laura wróciła wcześniej, ale kiedy drzwi się uchyliły, zobaczyłem jej. Emily. Stała tam w cieniu z opuszczonym wzrokiem, jakby walczyła sama ze sobą.
W powietrzu unosił się zapach deszczu i jej perfum, delikatny, prawie niewyczuwalny. Spojrzała na mnie i powiedziała tylko jedno zdanie. Chcę, żebyś był pierwszy. Nie zrozumiałem od razu. Może nie chciałem. Patrzyłem na nią w ciszy, czując, jak wszystko we mnie zamarza. W tamtej chwili czas przestał istnieć. Widziałem tylko jej oczy, pełne czegoś, co przypominało smutek bardziej niż pragnienie. Nie odpowiedziałem. Po prostu siedziałem, niezdolny do ruchu, a ona po chwili wyszła, zostawiając za sobą zapach nocy i echo słów, które od tamtej chwili nie dawały mi spokoju. Tego ranka wszystko wyglądało tak samo. Słońce, kawa, cisza. Ale we mnie coś się zmieniło. Zacząłem się bać własnych myśli. Każdy dźwięk, każdy gest, każdy jej uśmiech przypominał mi, że granica, której nie wolno przekroczyć, czasem jest tak cienka, że można ją zniszczyć samym spojrzeniem. Nie wiedziałem wtedy, że to był dopiero początek. Od tamtej nocy coś się zmieniło. Nie w świecie zewnętrznym. Tam wszystko toczyło się dalej. Ludzie spieszyli się do pracy, samochody mijały się na skrzyżowaniach, a wiatr przynosił zapach jesieni. Zmiana zaszła we mnie. Coś, co wcześniej było proste, nagle stało się nie do zniesienia. Czułem, że między mną a rzeczywistością powstała niewidzialna ściana. Każdy dźwięk w domu brzmiał inaczej. Każdy krok Emily na korytarzu sprawiał, że moje serce przyspieszało, jakby ostrzegało mnie przed czymś, czego nie potrafiłem nazwać. Próbowałem udawać, że nic się nie stało, że te słowa wypowiedziane szeptem w ciemności były tylko echem młodzieńczej niepewności. Ale nocami, kiedy cisza wracała, słyszałem je znowu. Wyraźne, delikatne, niemal niewinne, a jednocześnie obciążone czymś, co wykraczało poza logikę. Chcę, żebyś był pierwszy. Te sześć słów stało się moim przekleństwem. Laura niczego nie zauważyła. Była zajęta pracą, wiecznymi wyjazdami, rozmowami przez telefon. Nasze małżeństwo od dawna przypominało teatr z pustą widownią. Graliśmy swoje role, ale nikt już nie słuchał. Kiedyś próbowałem to naprawić, ale z czasem zrozumiałem, że są rzeczy, których nie da się skleić. Tylko że teraz, w obliczu tego, co czułem, ta obojętność nabrała innego wymiaru, jakby świat sam przygotował grunt pod upadek, który dopiero miał nadejść. Emily zachowywała się tak, jakby nic się nie wydarzyło. Była spokojna, czasem nawet bardziej rozmowna niż wcześniej. Opowiadała o studiach, o marzeniach, o muzyce, której słuchała. A ja, siedząc naprzeciwko niej przy stole, zastanawiałem się, czy pamięta tamtą noc. Czy jej słowa były impulsem, emocją, czy może czymś więcej. Starałem się trzymać dystans, ale każdy uśmiech, każde spojrzenie podcinało mi nogi. Zacząłem unikać domu. Spędzałem długie godziny w warsztacie, w którym pracowałem. Zostawałem po godzinach, tylko po to, by nie musieć wracać do ciszy, w której czekały wspomnienia.
Ale nawet tam, wśród zapachu smaru i metalu, jej obraz nie znikał. Czasem wydawało mi się, że to nie Emily, lecz coś, co ona obudziła we mnie. To dawno zapomniane pragnienie bycia zauważonym, potrzebnym, bliskim komuś w sposób, którego sam już nie rozumiałem. Pewnego wieczoru Laura zadzwoniła, że zostanie dłużej w Nowym Orleanie. Emily była sama w domu. Zastanawiałem się, czy nie zostać u kolegi, ale rozsądek kazał wrócić. Wszedłem do środka późno, cicho, jak złodziej. W salonie paliła się tylko jedna lampka. Emily siedziała na kanapie z kocem na kolanach, oglądając stary film. Kiedy mnie zobaczyła, uśmiechnęła się, jakby czekała. Myślałam, że już nie wrócisz, powiedziała spokojnie. Było dużo pracy, odpowiedziałem, unikając jej wzroku. Chciałem przejść obok, ale zatrzymała mnie pytaniem. Daniel, czy kiedyś czułeś, że robisz coś, co jest dobre, ale świat mówi, że to złe? To pytanie uderzyło mnie prosto w serce. Nie odpowiedziałem od razu. Usiadłem naprzeciwko niej, czując, że grunt pod moimi myślami zaczyna się zapadać. Jej głos brzmiał poważnie, nie jak kaprys młodej dziewczyny, lecz jak wyznanie kogoś, kto zrozumiał zbyt wiele, zbyt wcześnie. Czasami to, co czujemy, nie znaczy, że powinniśmy za tym iść, powiedziałem w końcu. Granice istnieją nie po to, by nas karać, ale by nas chronić. Skinęła głową, ale w jej oczach błysnęło coś, czego nie potrafiłem zinterpretować. Może bunt, może zrozumienie, może obie rzeczy naraz. Tamtego wieczoru długo nie mogłem zasnąć. Leżałem, słuchając deszczu uderzającego o dach i czułem, jak coś się we mnie rozszczepia. Rozum i serce walczyły jak dwa obce światy. Zrozumiałem, że najtrudniejsze w życiu nie jest opieranie się pokusom, ale świadomość, że one istnieją i że potrafią sprawić, iż człowiek zaczyna bać się samego siebie. Kiedy następnego dnia wstałem, Emily już nie było w domu. Na stole zostawiła liścik. Pojechałam do miasta. Wrócę wieczorem. Dziękuję, że jesteś. Proste zdanie, a jednak brzmiało jak wyznanie. Tego dnia w pracy nie mogłem się skupić. Każdy ruch dłoni, każde stuknięcie młotka przypominało rytm serca, które biło zbyt szybko. Zrozumiałem, że ucieczka nie działa. Cokolwiek się we mnie obudziło, nie da się tego zignorować. Można tylko nauczyć się z tym żyć. Wieczorem, gdy wróciła, przywiozła ze sobą świeże powietrze, śmiech i zapach deszczu. Zobaczyłem w niej znów dziewczynę, nie kobietę. I może właśnie to było najtrudniejsze, że w jednej chwili widziałem w niej dziecko, które potrzebowało wsparcia, a w następnej kogoś, kto wywoływał we mnie uczucia, których nie powinienem czuć. Tamtego wieczoru usiedliśmy razem na werandzie. Milczeliśmy długo, patrząc, jak noc powoli pochłania światło. Była cisza, a jednak czułem, że dzieje się coś, co trudno opisać słowami, jakby między nami istniało coś niewidzialnego, co jednocześnie przyciągało i przerażało. Nie powiedziałem już nic, bo czasami słowa są jak ogień, mogą ogrzać, ale też spalić wszystko, co jeszcze zostało czyste.
I wtedy zrozumiałem, że granica, której nie powinno się przekroczyć, nie istnieje tylko między dwojgiem ludzi. Ona jest w nas, cienka, delikatna, a jednak twardsza niż stal. Problem w tym, że kiedy serce zaczyna mówić głośniej niż sumienie, trudno ją zobaczyć, dopóki nie jest za późno. Nie wiem, kiedy dokładnie cisza zaczęła mieć dźwięk. Może to było tamtej nocy, kiedy siedzieliśmy razem na werandzie, a wiatr poruszał zasłony jak oddech czegoś niewidzialnego. Może wcześniej, gdy pierwszy raz spojrzałem w jej oczy i poczułem, że coś, czego nie potrafię nazwać, zaczyna pulsować we mnie jak echo. Ale teraz wiem jedno. Cisza potrafi krzyczeć głośniej niż jakiekolwiek słowa. Od kilku dni w naszym domu panowała dziwna równowaga. Nie było między nami rozmów, które mogłyby cokolwiek zdradzić, a jednak każde spojrzenie stawało się ciężarem, który trudno było unieść. Czułem, że Emily też to zauważa. Tę gęstość powietrza, ten rodzaj milczenia, które przestaje być neutralne i zaczyna coś znaczyć. Byliśmy jak dwa odległe punkty połączone czymś, czego żadne z nas nie chciało nazwać. Laura wróciła z wyjazdu i przez kilka dni dom znów brzmiał normalnie. Zapach jej perfum, odgłos naczyń, telewizor w tle. Ale to normalnie było tylko maską. Pod powierzchnią codzienności tliło się coś, co mogło zapłonąć od najmniejszej iskry. Czułem się jak ktoś, kto próbuje nie patrzeć na ogień, wiedząc, że jedno spojrzenie wystarczy, by znowu się sparzyć. Pewnego popołudnia Laura poprosiła mnie, żebym zawiózł Emily na uczelnię. To był zwykły dzień. Słońce, szum autostrad, radio grające stary utwór Springsteena. Emily siedziała obok mnie w ciszy, patrząc przez okno. Przez chwilę wydawało mi się, że jesteśmy tylko ojczymem i pasierbicą, jak dawniej. Ale potem odwróciła głowę i zapytała cicho. Myślisz czasem o tamtej nocy? Serce mi zamarło. Nie wiedziałem, co odpowiedzieć. Powiedziałem tylko, lepiej o niej nie myśleć. Niektóre rzeczy tracą sens, gdy próbujemy je zrozumieć. Uśmiechnęła się smutno i skinęła głową. Potem dodała. Ja nie próbuję zrozumieć. Po prostu pamiętam. To jedno zdanie wystarczyło, by cały mój spokój się rozsypał. Wróciłem do domu z uczuciem, że coś się zbliża. Coś, czego nie da się już zatrzymać. Próbowałem się skupić na pracy, na obowiązkach, ale umysł wciąż wracał do niej, do tego, jak patrzyła, jak milczała, jak jej obecność stawała się coraz bardziej nie do zniesienia. Zacząłem rozumieć, że najgorsze w pokusie nie jest to, że istnieje, ale to, że uczy człowieka poznawać siebie na nowo. Zaczyna się niewinnie, od myśli, od spojrzenia, od niewinnego gestu, a potem odkrywasz, że to, co nazywałeś moralnością, było tylko cienką warstwą farby, którą życie potrafi zetrzeć jednym dotknięciem.
Tamtego tygodnia Laura znów wyjechała. Emily została sama, a ja powiedziałem sobie, że nie będę wchodził w żadne rozmowy, żadne spotkania. Ale los ma dziwny sposób testowania człowieka wtedy, gdy ten przysięga sobie spokój. Była sobota, późne popołudnie. Deszcz bębnił w dach jak ciche przypomnienie, że świat istnieje gdzieś poza naszym domem. Wyszedłem na werandę z kubkiem kawy i zobaczyłem Emily siedzącą pod daszkiem, z włosami wilgotnymi od mrzawki. Trzymała szkicownik. Rysowała coś, ale nie widziałem co. Usiadłem obok, zachowując dystans, ale czułem, że ona wie, że jestem. Po chwili odwróciła kartkę w moją stronę. To ty, powiedziała. Na rysunku byłem ja, siedzący, zamyślony, z twarzą półskrytą w cieniu. Zaskoczyło mnie to, jak wiernie oddała każdy szczegół. Patrząc na obraz, miałem wrażenie, że widzi mnie lepiej niż ja sam siebie. Dlaczego mnie narysowałaś? Zapytałem. Bo wyglądasz, jakbyś zawsze był gdzieś daleko, odpowiedziała. Chciałam zobaczyć, gdzie naprawdę jesteś. Nie potrafiłem znaleźć słów. Czułem, że każda odpowiedź byłaby kłamstwem. Prawda była taka, że sam już nie wiedziałem, gdzie jestem. Między winą a współczuciem, między uczuciem a odpowiedzialnością, między tym, co wolno, a tym, co czuje się mimo zakazów. Tego wieczoru, gdy wróciłem do pokoju, długo siedziałem w ciszy. Wydawało mi się, że słyszę własne myśli, jakby ktoś inny je wypowiadał. To nie była już cisza, to był krzyk, cichy, wewnętrzny, rozrywający od środka. Czułem, że dłużej nie zniosę tego napięcia, że jeśli coś się nie zmieni, pęknę. Następnego dnia napisałem do starego przyjaciela z pracy, Marka, który mieszkał w sąsiednim stanie. Powiedziałem mu, że muszę wyjechać na kilka dni, przewietrzyć głowę. Nie pytał o powody. Wiedział, że są rzeczy, o które lepiej nie pytać. Ale zanim wyjechałem, stało się coś, czego nie przewidziałem. Emily podeszła do mnie w drzwiach i zapytała: uciekasz? Nie potrafiłem zaprzeczyć. Czasem to jedyne, co można zrobić, żeby nie zrobić czegoś gorszego, odpowiedziałem. Patrzyła na mnie długo, z tym samym spokojem, który był bardziej przerażający niż gniew. Myślałam, że jesteś silniejszy, powiedziała cicho. Te słowa utkwiły we mnie jak nóż, bo może miała rację. Może siła to nie ucieczka, ale konfrontacja. Tylko że nie wiedziałem, jak stawić czoła czemuś, co nie miało twarzy, co było we mnie, w moich wspomnieniach, w każdym geście, w każdym oddechu. Kiedy wyjechałem, droga zdawała się ciągnąć bez końca. Każdy kilometr oddzielał mnie od niej, ale też zbliżał do czegoś, co bałem się zrozumieć. Do prawdy o sobie. Cisza w samochodzie była głośniejsza niż radio. W niej słyszałem wszystko. Jej głos, jej śmiech, to jedno zdanie wypowiedziane tamtej nocy. Zrozumiałem wtedy, że cisza może być nie tylko ucieczką, ale też karą.
Bo kiedy wszystko, co próbujesz przemilczeć, zaczyna krzyczeć w tobie, nie ma już dokąd uciec. Tam, na pustej drodze, między deszczem a ciemnością, zrozumiałem, że nie uciekam od niej, uciekam od siebie. Czasem człowiek myśli, że ucieczka rozwiąże wszystko, że jeśli odsunie się wystarczająco daleko, wspomnienia stracą moc, a myśli w końcu ucichną. Ale prawda jest inna. Nie da się uciec od siebie. W samochodzie, w hotelowym pokoju, w obcym mieście, wszędzie słyszałem ten sam głos. Nie był głośny, był cichy, jak oddech, który zna każde twoje słowo, każdą słabość. To było moje sumienie. Ale już nie szeptało. Teraz krzyczało. Minęły trzy dni, odkąd wyjechałem. Słońce wstawało każdego ranka tak samo, jakby nic się nie wydarzyło. Pracowałem z Markiem. Próbowałem wtopić się w rutynę, ale nawet zwykłe dźwięki świata zaczęły mnie męczyć. Śmiech ludzi w kafejce, muzyka z radia, dźwięk młotka na budowie. Wszystko wydawało się zbyt głośne, zbyt obce, jakby świat był zrobiony z hałasu, a ja należałem do ciszy. Wieczorami siedziałem sam, z notatnikiem w dłoni i próbowałem zrozumieć, gdzie popełniłem błąd. Czy to był moment, w którym pozwoliłem sobie myśleć o niej więcej niż powinienem? Czy wtedy, gdy nie zaprzeczyłem jej słowom? Czy może już wcześniej, w chwili, gdy przestałem kochać Laurę, a zacząłem tylko z nią żyć? Czasami winy nie rodzą się z czynów, ale z milczenia. Z tego, że nic się nie mówi, gdy powinno się powiedzieć nie. Telefon zadzwonił trzeciego wieczoru. Na ekranie zobaczyłem jej imię. Emily. Przez chwilę patrzyłem na nie, jakby to było coś obcego, coś, czego się boję. Nie odebrałem. Ale wiadomość przyszła chwilę później. Nie rozumiem, dlaczego odszedłeś. Tęsknię. Te dwa słowa, tęsknię i dlaczego, stały się ciężarem, który nosiłem w sercu przez całą noc. Czułem, że jeśli odpowiem, wszystko wróci, a jeśli nie odpowiem, stracę coś, czego sam nie potrafiłem nazwać. I wtedy uświadomiłem sobie, że to właśnie jest kara, nie czyn, nie grzech, nie konsekwencje, lecz świadomość, że nie ma już żadnej drogi, która nie prowadzi przez cierpienie. Następnego dnia wstałem wcześniej niż zwykle. Spakowałem rzeczy, zapłaciłem za pokój i wyruszyłem w drogę powrotną. Nie dlatego, że chciałem wrócić, ale dlatego, że nie mogłem już dłużej być kimś, kto udaje, że żyje w spokoju, kiedy wewnątrz niego płonie coś, co nie daje oddychać. Droga była długa, cicha, a niebo przecięte smugami chmur. Myślałem o niej, o Laurze, o sobie, o tym, jak łatwo człowiek gubi sens dobra, gdy próbuje je zrozumieć poprzez własne emocje. Zrozumiałem, że sumienie nie jest głosem, który można uciszyć. To echo wraca, niezależnie od tego, jak daleko się ucieknie. Kiedy wróciłem, dom był pusty. Laura znów była w podróży. Emily siedziała na werandzie tak, jakby nigdy mnie nie zabrakło. Kiedy mnie zobaczyła, nie powiedziała nic. Tylko wstała, spojrzała i w jej oczach zobaczyłem coś, co mnie przeraziło. Spokój. Taki spokój, który ma w sobie więcej bólu niż gniewu. Myślałam, że już nie wrócisz, powiedziała po chwili. Musiałem, odpowiedziałem.
Czasami trzeba wrócić, żeby coś zakończyć. Usiadła. Milczeliśmy długo. Wieczór był ciężki, powietrze gęste od deszczu. Wiesz, Daniel, powiedziała cicho, myślałam, że dorosłość to wolność, ale to tylko inny rodzaj więzienia. Nie wiedziałem, co odpowiedzieć. Bo miała rację. Każdy dorosły człowiek nosi w sobie własną celę, zrobioną z wyborów, które kiedyś wydawały się słuszne. Nie powinniśmy rozmawiać o tym, co było, powiedziałem po chwili. Ale jeśli nie porozmawiamy, to zostanie między nami na zawsze, odparła spokojnie. Patrzyłem na nią, na dziewczynę, która próbowała być kobietą, i na siebie, mężczyznę, który próbował zrozumieć, gdzie kończy się odpowiedzialność, a zaczyna tchórzostwo. Wiedziałem, że każde słowo może być jak szkło. Jedno pęknięcie i wszystko runie. Emily, to, co się wydarzyło, nie może być częścią naszego życia. Mówiłem powoli, jak ktoś, kto waży każde słowo. Nie dlatego, że chcę zapomnieć, ale dlatego, że musimy przestać to nosić. Uśmiechnęła się smutno. Ty chcesz zapomnieć. Ja chcę zrozumieć. Wtedy coś we mnie pękło. Nie dlatego, że powiedziała coś złego, ale dlatego, że uświadomiłem sobie, że dla niej to była tylko emocja, a dla mnie przepaść. Noc spadła na dom jak ciężka kurtyna. Deszcz uderzał o dach, a ja siedziałem sam w pokoju, słysząc każde uderzenie jak echo własnego serca. Czułem, że sumienie już nie szeptało. Przestało być ostrzeżeniem, stało się oskarżycielem. Widziałem siebie w lustrze i czułem odrazę, ale też coś w rodzaju współczucia. Bo może największy grzech człowieka polega na tym, że chce być dobry, ale nie potrafi. Emily zasnęła wcześniej. Poszedłem sprawdzić, czy wszystko w porządku, jak ojciec, który dba o dziecko, jak ktoś, kto szuka usprawiedliwienia dla własnego sumienia. Drzwi były lekko uchylone. Z wnętrza biło miękkie światło lampki. Spojrzałem przez szparę. Spała spokojnie, z książką na piersi. Wtedy zrozumiałem, jak krucha jest granica między winą a iluzją winy. Może nigdy nic się nie stało. Może to wszystko istniało tylko w naszych głowach, ale świadomość tego niczego była cięższa niż każdy grzech. Tej nocy długo nie spałem. Czułem, że dotarłem do miejsca, z którego nie ma powrotu. Nie dlatego, że przekroczyłem granicę, ale dlatego, że ją zobaczyłem zbyt wyraźnie. Sumienie przestało szeptać, bo nie miało już czego ostrzegać. Stało się lustrem, w którym widziałem siebie takim, jakim naprawdę byłem. Człowiekiem rozdwojonym między pragnieniem a strachem, między odpowiedzialnością a samotnością. Świt przyniósł ciszę, ale to już nie była ta sama cisza, co wcześniej. Teraz była pusta, zimna, jak pokój po burzy, w którym nic już nie ma. Wiedziałem, że jutro będę musiał podjąć decyzję o odejściu, o wyznaniu, o czymkolwiek, co pozwoli tej historii mieć koniec. Bo jeśli sumienie przestaje szeptać, to znaczy, że czas działać. Rano pachniało deszczem i kawą. Słońce przedzierało się przez chmury jak przez cienką warstwę popiołu. Dom był cichy, spokojny, ale ta cisza miała już inny ciężar. Nie była pełna napięcia, lecz pustki. Tej, która zostaje po burzy, kiedy nie ma już nic do uratowania.
Wstałem wcześniej niż zwykle, może dlatego, że tej nocy w ogóle nie spałem. Myśli krążyły w mojej głowie jak ptaki, które nie wiedzą, gdzie usiąść. Emily jeszcze spała. Patrzyłem na nią przez moment z korytarza. Nie jak na kogoś, kto był częścią pokusy, ale jak na człowieka, którego zraniłem, nawet jeśli nic nie zostało wypowiedziane na głos. Widziałem w niej niewinność, której nie potrafiłem ochronić, i siebie, mężczyznę, który chciał być dobry, a został tylko pełen winy. Wiedziałem, że czas odejść. Nie dlatego, że chciałem uciec, ale dlatego, że czasem odejście jest jedynym sposobem, by coś naprawdę zakończyć. Zostawiłem list. Niedługi, niedramatyczny. Napisałem tylko: nie wszystko, co czujemy, ma prawo trwać, ale wszystko, co czuliśmy, zostanie we mnie. Nie jako ciężar, ale jako lekcja. Dziękuję za ciszę, która nauczyła mnie słyszeć. Spakowałem torbę, wyjąłem klucze z kieszeni i po raz pierwszy od dawna poczułem, że mogę oddychać. Na zewnątrz powietrze było chłodne, rześkie, prawie czyste. Ruszyłem w stronę samochodu, nie oglądając się za siebie, choć każda część mnie chciała to zrobić. Czasem spojrzenie wstecz jest gorsze niż grzech. Droga prowadziła przez pola, na których wschodzące słońce rozlewało złote światło. Myślałem o tym, jak wiele w życiu tracimy, próbując zatrzymać coś, co od początku było tylko cieniem. Myślałem o Laurze, o Emily, o sobie sprzed lat, o człowieku, który wierzył, że moralność to coś oczywistego, dopóki życie nie pokazało mu, że każda granica jest krucha, jeśli dotknąć jej sercem. Zrozumiałem, że niektóre historie nie kończą się w momencie odejścia. One zostają w nas, przekształcając się w coś, co trudno nazwać. W echo, w wspomnienie, w cichą modlitwę za to, by nie popełnić tego samego błędu drugi raz. Bo człowiek może zapomnieć słowa, miejsca, twarze, ale nigdy nie zapomni chwili, w której spojrzał w lustro i zobaczył prawdę o sobie. Zatrzymałem się na poboczu drogi, wysiadłem i spojrzałem w dal. Wiatr niósł zapach trawy i ziemi. Zamknąłem oczy. Po raz pierwszy od dawna cisza nie bolała. Była jak zrozumienie. Ciężkie, ale potrzebne. Może właśnie to zostało po wszystkim. Świadomość, że każda pokusa jest lustrem, w którym widzimy to, co w nas najsłabsze i że prawdziwa odwaga to nie walka z pragnieniem, ale przyznanie się do niego i pozwolenie mu odejść. Nie wiem, co stało się z Emily później. Nie szukałem jej, nie pisałem. Może poszła na studia, może zaczęła nowe życie. Chcę wierzyć, że zapomniała, że dla niej to był tylko epizod w drodze do dorosłości. Dla mnie to była granica, której dotknięcie zmieniło wszystko. Minęły miesiące. Czas wygładził ostre krawędzie wspomnień, ale nie zabrał ich całkiem. Czasami, gdy zamykam oczy, widzę tamten dom, tamtą noc, słyszę szept, który rozpoczął wszystko, ale już mnie nie pali.
Teraz to tylko echo, przypomnienie o tym, że człowiek nie wybiera tego, co czuje, wybiera tylko, co z tym zrobi. Żyje dalej, w innym miejscu, w innym rytmie. Każdego dnia budzę się trochę spokojniejszy, choć wiem, że pewne rzeczy nigdy nie znikną. Może i dobrze. Bo niektóre rany nie są po to, by się zagoiły, lecz po to, by przypominały, że kiedyś się żyło naprawdę. A cisza? Ona już nie krzyczy. Nauczyłem się z nią żyć. Bo czasem największym przebaczeniem jest to, które dajemy samym sobie. Jeśli ta historia w jakiś sposób poruszyła twoje serce, nie zapomnij zostawić swojego komentarza poniżej i napisać, co o niej myślisz. I oczywiście zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych ekscytujących historii takich jak ta. Twoja subskrypcja jest bardzo ważna, ponieważ to właśnie dzięki tej pracy, opowiadaniu historii, które poruszają i inspirują, mogę dalej kontynuować i trwać. Każda nowa subskrypcja to ogromne wsparcie i zachęta, aby tworzyć dalej. Niech Bóg błogosławi Twoje życie i życie Twojej rodziny. Do zobaczenia wkrótce. Do...